Dobry wieczór, witam Państwa. Patryk Mirosławski, to jest program A S Wywiadu Ekstra. Jesteśmy w restauracji Borodino, właściwie w jej podziemiach, w Modlinie albo w Nowym Dworze Mazowieckim. Od trzech tygodni się nad tym zastanawiamy, gdzie tak naprawdę jesteśmy. Jeszcze tego nie zdążyliśmy ustalić.
W Nowym Dworze.
Jednak,
Nowy Dwór Mazowiecki administracyjnie, jeśli chodzi o y, zwyczajową nazwę pochodzącą od twierdzy Modlin, to jesteśmy w Modlinie. Czyli można powiedzieć i tak, i tak.
powiedział Tomasz Jaroński, Eurosport.
No, mam Twittera i czytam, wiesz wszystko.
Dzień dobry. Aha, właśnie ja, ja, ja nie mam Twittera, ale, ale się zale...
A choć napiszemy teraz, że, że jesteś, jesteśmy w Borodino, bo to teraz taka moda, że trzeba wszystko pisać.
Jesteśmy w Borodino. Tak, tak.
A już napisałeś, o której wstałeś dzisiaj?
Nie, ja tylko napisałem, co miałem rano na śniadanie.
Co miałeś na śniadanie? Czekaj, ja przeczytam.
Białą kiełbasę?
O, rzeczywiście, z musztardą.
Tak.
Wszystko wiem o tobie.
A ile osób to lubi?
Lubi, na Twitterze lubią? Nie, ile cię obserwuję.
Tak, tak, jest coś takiego. Nie, nie, ale jest też coś takiego, że, że lubią, że, że podążają za tobą.
Na Facebooku.
Nie wiem, kompletna głupota to jest dla mnie, tak naprawdę ja nie mam Twittera. Redaktor Jaroński ma.
Mam, ale nie korzystam. Znaczy czy, czytam tylko, ale sam nie piszę.
Dlaczego nie? Aha, dlaczego? To jest teraz taka moda, im więcej... Teraz jest taki wyścig wśród dziennikarzy, bo dzisiaj o tym chcemy porozmawiać. Wyścig wśród dziennikarzy, tych topowych dziennikarzy, i politycznych, i społecznych, i, i sportowych.
Jacy to są topowi? A, no tak.
No jest Tomasz Sekielski, jest Konrad Piasecki, którego bardzo cenię, dziennikarz R M F F M i, i T V N dwadzieścia cztery. Uważam, że jest znakomity. No jest ich naprawdę wielu, teraz nie pomnę wszystkich. Tomasz Lis, którzy, którzy tweetują i mają tam tych followersów po kilkadziesiąt tysięcy osób, albo nawet i po sto kilkadziesiąt tysięcy.
No, nawet naczelnym można zostać na tej bazie poruszania się w mediach elektronicznych. Tak jak... Nie, nie,
Myślałem, że zażegnany jest ten konflikt twój z Michałem Polem.
nie no, żaden konflikt. No. Jednym z argumentów, które, które słyszałem przy tej nominacji, był fakt, że, że jest jednym z czołowych, czołowych twitterowców, czy tweetujących dziennikarzy.
Twitterowców.
I, no.
Też czytałem o tym, tak, w, w presie, kiedy dostał tę nominację.
Dlatego też powinniśmy zacząć tweetować. Może też zostaniemy naczelnymi. No przed tobą cała kariera, ja tu już jestem taka schyłkowa.
Mogę ci zacytować innego bardzo czynnego twitterowca wśród dziennikarzy sportowych, Mateusza Borka. Karierę to miał Zbigniew Boniek, ja mam przygodę z mikrofonem.
O, pięknie.
Mówi to w każdym wywiadzie. Nie wiem, czy o tym tweetował, ale pewnie też, bo Mateusz Borek też jest bardzo aktywnym twitterowcem, tweetującym, jest Roman Kołtoń. I jest taka rywalizacja, są rankingi, nie wiem, czy widziałeś, podawane na przykład przez wirtualne media, kto ile ma tweetów, kto ilu ma followersów, kto ile zatweetował w ciągu miesiąca, w ciągu roku, kto jest najbardziej aktywny.
Tak, tak. Ale wiesz co, wydaje mi się też, bo, bo podałeś nazwiska dziennikarzy politycznych i tutaj to, to, to widziałbym jakiś sens i ideę Najbardziej mi się podobało użycie tego środka komunikacji w momencie, kiedy PiS zorganizował konferencję po nominacji nowej pani wicepremier, pani Bieńkowskiej, i na tej konferencji były podawane informacje dotyczące ich, jej działalności jako minister do spraw rozwoju regionalnego i były to, jak się później okazało, czy w trakcie się właśnie okazywało, wiadomości nieprawdziwe.
Pani Bieńkowskiej.
I ktoś, yy, tak, i ktoś, to bardzo dobry pomysł, ktoś na bieżąco tweetował do dziennikarzy i prostował te informacje, które padały z trybuny.
I to jedna za drugą nieprawdziwa.
I moim zdaniem to jest super działalność, bo walczy z tą taką bezkarnością gadania głupot na każdy temat, która jest u nas obecna i myślę, że w taki dziennikarz, który pisał wtedy sprawozdanie czy, czy, czy jakąś notatkę z tej konferencji prasowej, od razu wiedział, że to, co pada z ust wygłaszającego właśnie te, te, te historie, że to jest jakieś nieprawdziwe albo przynajmniej troszkę, troszkę śmierdzi.
Śmierdzi.
I już się wtedy trosz, troszeczkę zastanowił, czy taką rzecz powielać, bo powielanie u nas głupot jest powszechne, no, we wszystkich mediach.
Mhm. Czy każdy sposób walki z PiS-em jest słuszny i ja się pod tym podpisuję?
Z, z głupotą.
No to jest, ja bym postawił znak równości.
No, ty masz prawo, ja mam prawo. Ja bym tak, tak nie rozdzielał, bo, bo we wszystkich partiach, no Jezus, no jest ogrom.
W każdej partii jest trochę głupoty. Mhm.
Poziom głupoty już przewyższa.
Poziom trotylu na pokładzie Tupolewa.
No to to niewiele było.
Niewiele? Ja nie wiem, zdania są podzielone. Redaktor Babiarz mnie tu przekonywał w programie, że tego było bardzo, bardzo dużo.
On się na tym zna?
Nie wiem.
Aha.
Nie wiem, nie znam się.
To nie wiedziałem, bo widziałem, że, że redaktor Przemysław Babiarz, którego pozdrawiamy, zna się na wielu rzeczach, bo i na historii, ciągle w tych, tych programach występuje, ale nie było chyba jeszcze takiego programu o, o trotylu.
Zarobiony jestem.
Może zatem zostać ekspertem w komisji Macierewicza.
Oj, nie wiem, czy redaktor Babiarz nie będzie miał ci za złe tego, co teraz powiedziałeś.
No, to ty powiedziałeś, ja tylko
Trzeba napisać na Twitterze. Napisz, napisz na Twitterze, zobaczymy, jaka będzie reakcja.
nie będę pisał, bo jednak nie, nie lubię. Używam Facebooka, używam maili, używam komputera, także...
Mhm. A może ty po prostu nie nadążasz za tym, yy, co dzieje się dzisiaj w mediach, jak dzisiaj dziennikarze są mobilni. Może jesteś trochę z innego pokolenia, może jesteś trochę za stary, a może siedzisz na tej swojej wiosce gdzieś pod Żyrardowem i, i myślisz, że jesteś fajny.
Znaczy nie, ja... Nie, ja rozumiem, że te nowoczesne narzędzia komunikacji trzeba używać. Można je też używać do e, autopromocji, bo to jest no, w tych czasach, w których żyjemy bez autopromocji, no to już się w ogóle, no przecież tu też się promujemy, tak? W jakiś sposób. Chcemy pokazać, jacy jesteśmy mili, fajni, sympatyczni.
Najbardziej to się, najbardziej to się promujemy u pani księgowej chyba.
No ja wiem, myślisz, że to nie.
No nie, tobie nie płacą, ale mi przynajmniej płacą.
No.
Albo ci chyba znacznie więcej płacą.
No nie wiem. Tu też zdania są podzielone.
No dobrze. No tak. No zapytamy się pani księgowej.
Dobrze.
Możesz zaprosić do kolejnego programu panią księgową i wtedy ona nam będzie, będzie to transparentne, tak jak Orkiestra Wielkiej Pomocy.
Najbardziej transparentne będzie wtedy, kiedy napiszemy na Twitterze tę informację, którą dostaniemy od pani księgowej właśnie. Nie, ale to jest poważne pytanie, Tomek, bo tak sobie żartujemy. Czy to jest dzisiaj potrzebne dla dziennikarza?
No, pewnego rodzaju autopromocja jest potrzebna, no bo tak jest zbudowany świat i niekorzystanie z nowych metod komunikacji, tych portali społecznościowych jest pewnie tkwieniem, tkwi się jednocześnie no, w blokach startowych, kiedy inni już, już pobiegli, więc moim zdaniem trzeba z tego korzystać, trzeba wiedzieć, na czym to polega. Akurat w moim przypadku ja nie, nie widzę zastosowania właśnie Twittera, żebym na bieżąco musiał wszystko komentować, na przykład, żebym, no przecież żartowaliśmy, żebym natychmiast musiał wysłać informację, że siedzę w podziemiach restauracji Borodino z Patrykiem Mirosławskim i gadamy o Twitterze.
No dobrze, a załóżmy taką sytuację czysto teoretyczną. Dzwoni do ciebie, tutaj wprawdzie nie ma zasięgu w podziemiach e, restauracji Borodino, ale za chwilę wjedziemy na obiad na, na parter i zadzwoni do ciebie Krystyna Pałka i powie: po Soczi kończę karierę.
No.
Masz newsa, masz bombę, wicemistrzyni świata.
No i gdzie? No i, no i co z tego?
No i od razu siadasz na Twitter i wszyscy ciebie cytują.
Su- dobra.
Później czytasz o sobie na eurosport onet kropka p l, w Gazecie Wyborczej, na interii kropka p l, jak dowiedział się, jak podał na Twitterze redaktor Jaroński.
No to może jestem dziennikarzem starej daty, bo, bo kiedyś w mediach tych pisanych, chyba też telewizyjnych, było tak, że jeżeli ktoś przynosi jakiegoś newsa, którego rzeczywiście nikt nie ma, że jest to informacja ekskluzywna, to to dostawał premię. Czyli zawód, który wykonuje i, i w tym zawodzie osiąga jakieś yy, nadzwyczajne rzeczy, czyli ściąga czy otrzymuje newsy, których nikt nie ma, są, to są doceniane, prawda?
A na tym polega ten zawód między innymi.
Czyli zamiast tam, jak kiedyś było honorarium, powiedzmy, no nie wiem, za jakiś tekst sto złotych, to dostaje pięćset złotych, bo przyniósł newsa. No i po to się pracuje i to jest adekwatne do tego, co zrobił, a nie, a nie jakaś pseudopopularność na Twitterze, no.
No właśnie za darmożkę. To jest najciekawsze w tym wszystkim, proszę Państwa, bo ja się nad tym zastanawiam, jaki jest sens, nawet jak mam najlepszego newsa świata, tak jak trafił na przykład Piotr Koźmiński z tym, że Ludo Obraniak, Piotr Koźmiński z Super Expressu, którego serdecznie pozdrawiamy, bo to bardzo zdolny i bardzo fajny dziennikarz, ale dostał informację, bo zna się z Ludo Obraniakiem.
No właśnie, tak. O, o.
Ludo wysłał mu S M S, nie występuje więcej w reprezentacji Polski.
Mhm.
Cytują wszyscy Koźmińskiego, tylko że on to robi za darmo.
No to, to z, z, moją, z moim patrzeniem na tę sprawę, to co zresztą powiedziałem o tych premiach, które kiedyś były, no to jest bez sensu działalność.
Mhm. Mhm.
No bo jakby w, w zawód dziennikarza i to dziennikarza takiego newsowego, czyli obracającego się w tych wydarzeniach bieżących, ciekawych, właśnie takich nadzwyczajnych, no to jest strzał w plecy. Bo ja bym wtedy próbował, no tak jak robią powiedzmy fotoreporterzy. Czyli masz jakieś fajne zdjęcie, to zdjęcie jest niepowtarzalne i możesz wtedy dzwonić do, do kilku, czy nawet do kilkudziesięciu redakcji prasowych czy internetowych, że mam takie zdjęcie, którego nikt nie ma i poproszę tutaj za to tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, pięć tysięcy może dolarów, któraś wreszcie, wreszcie to kupi.
Mhm.
I to jest wielka satysfakcja. Zrobiłem fajne zdjęcie i za to zdjęcie zostało mi zapłacone ekstra, ekstra, ekstra. I to rozumiem.
Czyli mam takie wrażenie, że podpisałbyś się pod słynnym stwierdzeniem, że, że każdy dziennikarz to, to jest swego rodzaju prostytutka, która po prostu pracuje za pieniądze.
To, to, to określenie...
Nie podoba ci się.
To, no, a który zawód nie polega na zarabianiu pieniędzy? To tylko wolontariusz.
A ksiądz?
No jak to? A taca?
No ale to przecież wszystko na kościół.
No a, te, a, ale ksiądz tam nic nie korzysta? Co on ma jakąś rentę, emeryturę?
Masz, jak, masz jakieś informacje?
No, przecież są tu publikowane. Nawet tak. w serialu Rancho ksiądz Żak wywiesił na drzwiach kościoła finanse swojej parafii.
Aha.
Ale to nieprawdziwy ksiądz.
Aha.
Bo zwłaszcza, że tam wójt jest tym samym księdzem. Albo odwrotnie.
To masz jakieś dziwne informacje od zakrystii, mam takie wrażenie.
Od zakrystii serialu Rancho?
No.
Nie, lubię oglądać ten serial, bo to jest fajny.
Mhm.
Ale mieliśmy o dziennikarstwie rozmawiać, a tam jest dziennikarz, który... O, i to jest fajne też. Dziennikarz jest taki, nie pamiętam jak się ten aktor nazywa, jest tam jako polonista i zaczyna wydawać gazetkę. Najpierw wydaje gazetkę z pieniędzy wójta. To jest ten od randki z ciemno, w ciemno, taki, co kiedyś prowadził aktor.
Jacek Kawalec.
O, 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 widzisz, dzięki. Wiedziałem, że jak randka w ciemno, to, <laughs> to ty od razu jesteś.
Nie to, żeby... <laughs>
No dobra. I, i wiesz, i, i...
Widziałem na YouTubie ostatnio, jakoś mi wpadło stary odcinek z dziewięćdziesiątego szóstego.
Aha, tak. Występowałeś?
Nie, przegrałem na castingu.
Ale startowałeś jako prowadzący?
Nie no, błagam cię, nie no, błagam cię. Gdzie, gdzie ja do randki w ciemno? Jaka to melodia? To już bardziej bym zrozumiał z takim głosem.
No ale mógł... Mhm. Jesteś w stanie zorientować się, jaka piosenka jest grana?
Jest.
Po trzech taktach?
Oczywiście, jak chcesz mi to... Poproszę, po trzech nutkach.
Ale, ale nie mam tego. Na komórce, a to pewnie można włączyć opcję jakiegoś fortepianu czy coś.
Mhm.
W każdym razie była wydawana najpierw gminna gazetka przez wójta, ale ksiądz wpadł na pomysł, że dlaczego nie ma być gazetka też parafialna, która będzie stała w kontrze do, do wójta. No i ten polonista wpadł na genialny pomysł, czyli on był redaktorem jednej i drugiej gazetki i pisał teksty.
Mhm.
Czyli jak był jakiś problem, nie wiem, że tam nieekologicznego cmentarza, to z punktu widzenia gminy było napisane, że, że ksiądz nie dba o porządek na cmentarzu, a z punktu widzenia parafii było napisane, że, mówiąc tam w skrócie, że, że ksiądz o ten porządek dba i jest wszystko ekologicznie. O.
Mhm. Czy dzisiaj,
No i, no i takie troszeczkę dziennikarstwo jest, bo jeżeli mamy jakąś rzecz A, to nagle o rzeczy A masz rozchodzące się coraz bardziej opinie w zależności od gazety, ale kompletnie w dwie strony, prawda? Że to jest minus A jeden, minus A dwa, A trzy, A trzy, a tam idą plus, plus i gdzieś jak już czytasz jakieś skrajne, to w ogóle nie wiesz, o, o co chodzi.
kiedyś yy, to dziennikarstwo było inne, lepsze niż dzisiaj?
Słuchaj, przede wszystkim yy, będąc, no, rozma-
Bo mam takie wrażenie, wiesz co, mam takie wrażenie, że dzisiaj każdy, kto ma dostęp do internetu, może być dziennikarzem.
może być dziennikarzem.
Każdy, kto sobie założy konto na Twitterze, jest reporterem dwadzieścia cztery.
Tak, tak. No a ty, a, a ty się czujesz dziennikarzem?
Ja jestem adeptem, nie mam studiów w tym kierunku, mm. na szczęście. Natomiast wydaje mi się, że to dziennikarstwo spsiało między innymi przez to właśnie, przez te Twittery.
Tak. Yy,
Powiem Ci więcej, ja dzisiaj nie widzę potrzeby, i tak by nie przyjął zaproszenia, zaproszenia do tego programu po raz drugi Zbigniewa Bońka, ponieważ mam wrażenie, że, że ze wszystkim, co się dzieje w życiu prezesa P Z P N, yy, bo Boniek się uzewnętrznia na Twitterze.
Bońka. Jesteś na bieżąco.
Mm. Ze wszystkim. Tych tweetów jest mnóstwo. To odziera dziennikarzy, sportowców z pewnego rodzaju ekskluzywności.
No, jako sposób komunikowania to jest okej, bo tak jak minister spraw zagranicznych robi, że jakieś tam, chociaż też tu mam pewnego rodzaju wątpliwości, czy to akurat minister powinien y, jakoś, no tak.
Raczej rzecznik, prawda? No tak, ale Eryk, Eryk Mistewicz, Mistewicz znowu mówi, yy, po co ma iść yy, Radosław Sikorski do Rzeczpospolitej, która się drukuje w dziesięciu tysiącach, jak ma followersów tak zwanych na Twitterze sto pięćdziesiąt tysięcy, jego jedna wiadomość trafia do wielu, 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 wielu ludzi.
Tak, tak. Mhm. No, czy, czy to jest środek komunikacji, tam gdzie ktoś coś ma ważnego do powiedzenia, to okej. Ale tak pisanie dla samego siebie. Ja myślę, że tutaj, jeśli chodzi o całe dziennikarstwo, nie tylko sportowe, ale także polityczne, te nowoczesne środki komunikacji zabrały jedną bardzo ważną rzecz, czyli pewnego rodzaju refleksję nad danym wydarzeniem. Jeżeli jesteś gdzieś na gorąco, to ci się zupełnie wydaje co innego, czyli na przykład tkwisz, nie wiem, widzisz jakiś pożar, no to wiesz, płomienie, gorąco, to wszystko czujesz, yy, piszesz jakiś, załóżmy, tekst i już to idzie, koniec, poszło. A nie ma, nie ma tej refleksji. Tak samo na zawodach sportowych. Jeżeli widzę dziennikarzy, którzy siedzą na przykład na meczu piłkarskim i od początku już w tę klawiaturkę walą, walą, sędzia gwizdże, koniec meczu, on przyciska enter i wszystko już leci do redakcji. Kiedyś było inaczej. Pisało się na maszynie, Podczas zawodów sportowych maszyny rzecz jasna nie można było używać, chociaż tam sobie niektórzy tam pykali, ale tekst pisało się po zakończeniu zawodów. Czyli miałeś okazję tak, porozmawiania z zawodnikami, nie wiem, z jakimś kibicem i zupełnie z innej perspektywy pisałeś, czyli pierwsze słowa, które były za pośrednictwem maszyny przelane na papier, były już napisane po zawodach, a nie na samym początku. I jak patrzę na teksty dziennikarskie, to ewidentnie jest tak, że na tych informacji na samym początku danego tekstu jest dużo więcej niż pod koniec, bo pod koniec już się spieszy. Czyli jeżeli będziemy przy piłce nożnej, to przed meczem jest dużo napisane, co się działo, pierwsza połowa jest dokładnie opisana, a później coraz mniej, coraz mniej i w końcu nie wiesz, czy ten mecz jest dobry, czy, czy zły, bo nie ma jakiegoś takiego hasła wywoławczego.
Mhm.
Kiedyś redaktor Wojciech Mittelstädt, albo on, albo ktoś inny, w każdym razie w Trybunie Ludu była taka kiedyś gazeta, gdzie oczywiście była cała strona na temat sportu, ale nie mogły być długie sprawozdania, na przykład z ligi piłkarskiej.
Mhm.
I tam było fajne hasło, czyli informacja dla tych korespondentów, którzy pisali te sprawozdania. To jest tak, że idziesz jedną stroną ulicy z meczu, wracasz, a drugą stroną ulicy idzie twój, nie wiem, czy ja to kiedyś nie opowiadam, jakieś déjà vu ma.
Nie.
Idzie, idzie twój znajomy i on się pyta, skąd wracasz? Ty mówisz, no byłem na, na meczu, nie wiem, Jagiellonia, Legia. No i tamten się pyta, no, no i, i jak było? I to, co on chce, chciałby teraz temu koledze przez tą ulicę krzyknąć, czyli dwa, trzy proste zdania, to miało być sprawozdanie. Fajne, podoba ci się?
Świetne.
Że nie tam już od pierwszych minut zawodnicy miejscowych, jeszcze jakieś w tekście pisanym te ozdobniki.
Ja w ogóle, ja w ogóle, ja, ja w ogóle jestem tak fanem dziennikarstwa, także sportowego, które kiedyś na przykład y, uprawiał w tym ostatnim czasie w przeglądzie sportowym, kiedy był Krzysztof Stanowski. Dzisiaj nie, dzisiaj pewnie się różnimy w wielu kwestiach, może ja nie jestem fanem Weszło, ale pamiętam to dziennikarstwo, y, kiedy on jechał na przykład na Mistrzostwa Europy do Portugalii, to on o tym meczu to najmniej pisał, ale więcej o tym, jak się zachowywali włoscy dziennikarze na konferencji prasowej.
Hmm. No tak. Czy to, to się kiedyś określało mianem boków?
Mhm.
No, kiedyś to Krzysztof Stanowski, którego jeszcze pamiętam z przeglądu sportowego jako młody jeszcze licealista, nawet chyba mama po niego przyjeżdżała samochodem, żeby wieczorem gdzieś tam nie błądził po Warszawie. Pozdrawiam mamę Krzysztofa Stanowskiego. No, on jest, widać z tego co mówisz, jeszcze z dobrej, dobrej starej szkoły przeglądu sportowego. Pamiętam, że jak wszedł ten do, dodatek, czyli magazyn Ukazujący się raz w tygodniu, to pierwszym, czy jednym z pierwszych pomysłów było zapełnienie go reportażami z wyjazdów zagranicznych, czyli każdy dziennikarz, który gdzieś jechał za granicę na zawody sportowe, miał obowiązek napisania niedużego tekstu do właśnie tego magazynu, ale kompletnie nie pisania o sporcie, o zawodach, tylko co zauważył, co mu się rzuciło w oczy. No w tamtych czasach ludzie jeszcze tak powszechnie nie, nie, nie kręcili się po Europie czy po świecie, więc to było bardzo fajne, ale to uczyło też takiego zupełnie innego zmysłu obserwacji, że nie widzisz ty tylko nóg Roberta Lewandowskiego i bramek, które strzela, ale co się dzieje wokół. Mnie zawsze na przykład intryguje, już ciebie się parę razy o to pytałem, jak Robert Lewandowski jest odbierany na przykład w Niemczech. A takich informacji to ciężko jest gdzieś znaleźć w polskiej prasie.
To prawda, ale to też wynika... Ja zawsze mówię, że to pewnie wynika z tego, że ci ludzie nie są mniej zdolni niż kiedyś.
To znaczy inne są, wydaje mi się, że za mało jest w stosunku do nich wymagań i to te, też już chyba za szybko, za szybko zostałem.
A może nie ma, a może, jak, a może tak jak w sporcie, tak jak w sporcie, tak jak w dziennikarstwie. Nie ma sianka, nie ma granka. Dzisiaj ci dziennikarze prasowi naprawdę nie zarabiają dużych pieniędzy. To nie jest, to nie motywuje do skrajnego poświęcenia.
Tak, ale
Pieniądze są bardzo ważne.
oczywiście i powinna być pewnego rodzaju gradacja. Kiedyś jak się przychodziło do redakcji, to terminowało się, to bardzo ładne określenie, czyli oczywiście...
Czyli, to, czyli robiło się to, co polscy piłkarze zwykle wyjeżdżający za granicę.
Nie, no dlaczego?
No terminują, a później tak z tym graniem to już gorzej.
Nie, no terminowało, czyli się uczyło od kolegi, od starszego kolegi, który był bardziej doświadczony w tym, w tym fachu. Jeżeli ktoś czynił postępy i pisał coraz lepsze teksty, no to w, w hierarchii redakcji awansował i to się przekładało na, na przykład na wyższą pensję, bo w, dawniej w, w, w prasie i myślę, że w telewizji było tak, że pensja była jakaś taka powiedzmy na poziomie średnim. Oczywiście redaktor depeszowy miał na, najniższą i później im, da, im dalej w tej hierarchii redakcyjnej to większą, plus były y, wierszówki. I wierszówki tutaj też były zróżnicowane i właśnie ekstra płaciło się za jakiegoś newsa. Teraz o ile wiem, to wszędzie wierszówki są zryczałtowane, czyli to powoduje, że czy jak, jakoś masz tam kwotę i dostajesz ją co miesiąc, czyli to no nie...
Nie wymaga od ciebie czegoś ekstra.
Tak, no bo co się męczyć, no. Pieniądz jest ten sam i tu się z tobą zgadzam, chociaż nie zgadzam się z tym twierdzeniem, że, że to jest sprzedawanie się za pieniądze, no bo co sprzedawanie? No w każdym za- zawodzie się sprzedajesz.
Nie no, sprzedawanie swoich umiejętności za pieniądze.
No, no ale porównywałeś do najstarszego zawodu świata i z tym się nie zgadzam.
No dobrze, zaczęliśmy od krótkich form tweetów.
Tak, skończyliśmy na długich.
sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt znaków. I skończmy na długich. Czy ty Myślałeś o tym, żeby kiedyś z Krzysztofem Wyrzykowskim popełnić książkę. O sobie. Bezczelnie o sobie.
To
Pojechać do Paryża, do Praciaków, trochę, <laughs> trochę pod Żyrardów, opowiedzieć o waszym życiu i waszej współpracy.
i sa sami mamy to napisać o sobie?
No może ja o was napiszę.
<laughs> A ty nie lubisz książek, mówiłeś.
Se wymyślę. Ja nie lubię, ja nie lubię czytać, to nie znaczy, że nie lubię pisać.
A, za pieniądze.
Oczywiście.
I problem polega właśnie na tym.
Że się na książkach nie zarabia.
Nie zarabia się, ba, nawet się traci. Książek się teraz sprzedaje bardzo mało, nakłady są, są minimalne, a to jest oczywiście związane z, z zarobkami, no bo im więcej egzemplarzy, bo zawsze od wydawcy dostajesz jakiś procent, prawda, od sprzedanego egzemplarza.
Mhm. Mhm.
No. I nawet e-booki i inne takie historie to nie jest duża sprzedaż.
Czyli wracamy.
Moja żona się tym troszeczkę zajmowała, czy próbowała zajmować i na pewno nie jest to opłacalne.
Mhm. Czyli wniosek jest prosty, jednak Twitter. Czyli będziecie sobie z Krzysztofem pisać. Krzysztof napisze krótko.
No nie będziemy...
Pracowałem w L'Equipe.
Krzysztof, Krzysztof jest wrogiem Twitterów, Facebooków i tak dalej.
Kropka. Facebooków. Aha.
Także tutaj nie... Myślę, że pozostaniemy na tym, na takim pomysłem niezrealizowanym nigdzie, czyli wyścig kolarski Chojnatka Praciaki, który by spinał klamrą nasze...
Mhm. Waszą wspaniałą karierę.
Tak.
Waszą wspaniałą karierę.
I kiedyś może taki etap Tour de France wyobrażasz sobie? Chojnatka Praciaki.
I riposty z mojej strony. Ale wracamy jakby do początku rozmowy, kończąc klamrą, zamykając tę rozmowę. Ty chciałbyś klamrą zamknąć waszą karierę, a ja, a ja tę rozmowę, że ty mówisz tak, ty mówisz tak, na dużej formie.
Ja zamknę klamrą. Mam, mam pomysł i tego też nie ma. Mówisz książka, a wydaje mi się, że, że gdyby ktoś coś takiego zorganizował i to by była fajna rzecz i to też z tym terminowaniem, o którym mówiłem, żebyśmy wystąpili, ja wiem, czy w roli nauczycielów, prof, profesorów, to może za daleko powiedziane, ale taka Akademia Wyrzykowskiego, już Krzysztofa jako bardziej doświadczonego profesora wymieniam na pierwszym miejscu, czyli Akademia Wyrzykowskiego i Jarońskiego, młodzi adepci dziennikarstwa, tacy jak ty, przychodzą, płacą, płacą, płacą i się uczą.
W tańcu z gwiazdą. A, myślałem, że... Mhm. No ta, no wiadomo.
Co? To może być lepsza klamra.
Mhm. Ja bym usiadł w pierwszym rzędzie i zadawał pytania.
No dobrze.
Ale ja zwykle zadaję pytania...
Ale tak, tak, tak zadajesz, to różnie jest, wiesz.
Solidarność. Ale ja zadaję...
Soli... Nie. A wiesz, jak to jest, jak dawniej było w Moskwie? Jak ktoś chodził po ulicy i tak pokazywał? Potrzebuję jeszcze dwóch, żeby kupić flaszkę.
Aha. Nie, ja zadaję pytania tylko za pieniądze, jak wiesz.
Mhm.
Także nie wiem, czy bym wpadł i za darmo was o cokolwiek pytał. Ale chciałem skończyć ja z kolei inną klamrą, że mm, wielkie formy się nie opłacają, a na przykładzie Michała Pola widać, że Twitter się opłaca i, przy, i przekłada się na pieniądze.
Na zdrowie.
A koniec końców to pan codziennie rano, no pan nie, pan, pan, pan nie schodzi na dół, bo pan w domu mieszka, ale, ale ja schodzę codziennie rano do sklepu po bułki, a bułki kosztują. A może jak założę Twittera, to kiedyś będę redaktorem naczelnym przeglądu sportowego.
No, Droga jest otwarta. Smacznego zatem. Te, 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 te bułki.
Choć obawiam się, że wcześniej, że wcześniej upadnie przegląd, że wcześniej upadnie przegląd sportowy.
A jakie kupujesz bułki? Grahamki? Czy...
Nie wiem jakie, ale to smaczne.
No to napisz na, Twitter, na Twitterze, jakie bułki kupujesz, bo cholera, ja nie wiem. No.
Napiszę o bułkach, a tu telefon Axel Springer Polska i wrota do przeglądu sportowego otwarte.
O bułkach.
Dziękuję Ci za rozmowę. Tak trochę, wiesz co, my, my zawsze narzekamy na, na dziennikarstwo w Polsce, zauważyłeś?
Dziękuję, proszę. No co zrobić? No ja już jestem stary pierdziel, to muszę narzekać. No.
A ja sobie tego posłucham cierpliwie.
No. Wyciągniesz wnioski.
I rano po bułki. Dziękuję za rozmowę. Tomasz Jaroński, Eurosport był moim i Państwa gościem.
Dziękuję.
Do widzenia.